Ej, już nagrywasz? Dobra. Zapraszamy serdecznie tam. Witamy w świecie magii, gdzie cuda i blaski. Tutaj jakaś dobra laska to zazwyczaj tępy plastik. Wrzaski wygłodniałych nekrofili słychać. Jeden wali kielun, po czym zaczyna zdychać. Wesołych świąt, Bożego Narodzenia, wszyscy dookoła krzyczą, ale nic się nie zmienia. Wtedy kiedy się bawimy, to ktoś inny umiera. Dopalacze zabijają, wow, mega afera. Nadchodzi Wigilia, stół do przeszykowania, dzielenie opłatkiem, standardowe działania, prezenty, życzenia, nasze smutki i marzenia. Zgodnie z tradycją Bożego Narodzenia. Elfy z reniferami dawno po libacji. Będzie co wspominać z tych zimowych wakacji. Obok monopolu oni opijali święta. Elfie, na co czekasz do pitego absolwenta?
Gwiazdor!
Koleś w płaszczu i masce zamontował bombę w jednej zabawce, rozdawał latawce, dmuchane sowy, zużyte tampony, sztuczne głowy, różne dziwactwa przynosił dzieciakom, dawał także ciastka z nadziewaną sraką. Smród się roznosił od początku wyprawy, on tłumaczył, że stosuje zagraniczne przyprawy. Pewnego dnia ktoś go zdemaskował, odkrył jego plany i zamiary. Na drugi dzień pojawił się w gazecie i się okazało, że Gwiazdor to twój stary.
Ej, kolenda, kolenda.
To twój stary!
Yeah!
dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące dziesięć, takie coś.
Słyszycie to?
Jest. Prezenty przyniosłem.
Kolej, no jedziemy z tym.
Posłuchajmy kolendy. Jestem stary gwiazdor i żem wam przyniósł prezent.
Ja. Mnie z duchem świąt
Nożem po plecach.
obdarować.
Ogolcie wąsa. Kroisz chleb łokciem.
Zabiję cię. Spierdalaj stąd.
Ej, dajcie jakiś refren, albo...
Chuj. Chuj. <laughs>
Tyle wam przyniosłem. Tyle będzie zaśpiewał. Trzy, trzy, trzy.
Refren jakiś dajcie, bo...
No dokładnie tej.
Jakie refreny tej? O co ci chodzi?
My to mamy swoje refreny, a nie.
No dalej, daj jakiś refren, bo mnie zaraz szczeli.
Jedziemy z tym. No da.
No. I...
I...
I... Jingle bells, jingle bells, I T tutaj jest. W S K, dobrze znane, karpie dawno napizgane. Jingle bells, jingle bells, I T tutaj jest. W S K, dobrze znane, karpie dawno napizgane. Jingle bells, jingle bells, jingle i przeżywasz stres. Wesołych świąt. Wesołych świąt! Ogólnie to był kawałek odzwierciedlający świat dobry. Świat dobry od świata złego. Mój kochany kolego. Mój kochany kolego. Mm, yeah. Love life. Teraz idę się napić do kajakawy. I nie ma sprawy. I szczęśliwego nowego roku. I pozdrowienia dla skautów i dla ulic.